أشهد أن لا إله إلا الله.
Cześć Chat GPT, powiedz mi, co ma wspólnego islam z nauką i czy jakkolwiek wpłynął on na współczesną naukę w świecie zachodnim?
To ciekawe pytanie. Islam miał naprawdę duży wpływ na rozwój nauki, zwłaszcza w okresie średniowiecza. W tak zwanym Złotym Wieku Islamu, czyli mniej więcej między VIII a XIV wiekiem, muzułmańscy uczeni w ogromnym stopniu przyczynili się do rozwoju matematyki, astronomii, medycyny czy chemii. Wiele dzieł starożytnych filozofów i naukowców zostało zachowanych i przetłumaczonych na arabski, a potem wróciło do Europy, wpływając na renesans. To naprawdę fascynująca historia.
Okej, to zanurzmy się w szczegóły, jeżeli mógłbyś wymienić najważniejsze odkrycia, urządzenia, techniki, nauki, które mamy w Europie dzięki religii islamu i dzięki Złotemu Wieku islamu, który niegdyś, bodajże chyba w VII wieku, rozpoczął się, prawda?
Tak, dokładnie. Złoty wiek islamu to czas, kiedy powstało wiele niesamowitych odkryć, na przykład algebra, którą rozwinął Al-Chwarizmi, czy też ogromny wkład w astronomię, nawigację i medycynę. Muzułmańscy uczeni, tacy jak Ibn Sina, znany na zachodzie jako Awicenna, stworzyli fundamentalne dzieła medyczne. Mamy też rozwój optyki dzięki Alhazenowi, który jako pierwszy opisał, jak działa ludzkie oko. To tylko kilka przykładów, ale pokazują, jak ogromny wpływ tamten okres miał na współczesną naukę.
A gdybyś miał wybrać 10 najważniejszych wynalazków naukowych Złotego Wieku Islamu, co by to było?
To trudny wybór, bo było tego naprawdę sporo. Na pewno na pierwszym miejscu jest algebra, o której wspomniałem. Mamy też zaawansowaną astronomię, na przykład astrolabium, które bardzo ułatwiało nawigację. W medycynie mamy kanon medycyny Awicenny, który był podstawowym podręcznikiem w Europie przez setki lat. Rozwój optyki dzięki Alhazenowi to kolejny przełom. Warto też wspomnieć o zaawansowanej kartografii, wprowadzeniu cyfr arabskich, rozwinięciu trygonometrii, a także pionierskich pracach w chemii i alchemii. To wszystko razem stworzyło solidne fundamenty dla późniejszej nauki w Europie.
Super, dziękuję.
Cała przyjemność po mojej stronie. Jakbyś miał jeszcze jakieś pytania albo chciał zgłębić inny temat, to śmiało dawaj znać. Uwielbiam takie rozmowy.
Dziękuję za dziś, wszystkiego dobrego.